Przebudzenie jest wtedy, kiedy mówię, oho, to ja jestem podmiotem, widzę to, ok, zaczynam pracować z dalszymi technikami, nie zapominając o podstawach, dekodowanie, kodowanie, programowanie gamma. Widzę schematy, widzę dziedziny, w których e, dokonać muszę zmiany.
Mhm.
Wprowadzam medytację. Coraz mniej reaguję na okoliczności zewnętrzne, przyjmując założenie, że wszystko i wszyscy działają na moją korzyść. Mhm. Myślę sobie, mój świat jest bezpieczny dla mnie. Mój świat jest bezpieczny dla mnie, bo to ja decyduję o tym, jaki jest mój świat. Ten sam świat, w którym żyjemy, dla ciebie, dla ciebie, dla ciebie może być pełen zagrożeń, może być taki zły, niedobry, a dla mnie mój świat jest miejscem bezpiecznym i harmonijnym. I to nie zastanawiam się w tym momencie, inten- puszczając intencje, medytując, jak ja osiągnę daną rzecz. Przestaję się skupiać na zewnętrzu, przestaję cisnąć, ja chcę to, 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 on ma zrobić to. Przechodzi, ja robię to, za, za, ja robię to dla siebie, bo wszystko jest we mnie.
Mhm.
To jest ten proces, kiedy przestajecie, i to jest to prawdziwe przebudzenie, kiedy zaczynacie robić to wszystko dla siebie, dla siebie, nie dla kogoś. Więc nawet jeżeli dekodujecie, kodujecie, medytujecie i tak dalej, ale robicie to tylko i wyłącznie dla kogoś, żeby ktoś wrócił, żeby ktoś się odezwał, żeby dostać to.
Mhm.